Śledztwo przedłużało się jak tegoroczna zima. Gdzieś w głębi duszy czułem, iż panująca na zewnątrz aura nie tylko utrudnia domknięcie sprawy, ale i zawarła ze świadkami tajemniczy pakt. Pakt, który miał na celu przypieczętować moją klęskę. Doskonale wiedziałem, na co się porywam. Już dawno nie miałem do czynienia z tak zawiłą sprawą. Po głowie chodziło mi wciąż jedno proste pytanie. Kto? Przed oczami wciąż miałem ich twarze. Ich nazwiska znałem na pamięć. Pseudonimy powtarzałem wciąż jak mantrę. Kto? Wiedziałem kiedy, wiedziałem gdzie. Pytanie kto? Spędzało mi sen z powiek. Nie dawało spać. Jeszcze raz starałem się połączyć ze sobą wszystkie poszlaki. Tu nie było niewinnych. Wtem przez głowę przemknęła mi myśl jasna jak błyskawica. Już wiedziałem kto.